Hej kochani, witam Was bardzo serdecznie na kanale Zakręcona Pozytywnie. Dzisiaj akurat, kochani, nagrywam Wam to, co chcę nagrać Wam po prostu, to, co kupiłam, to, co polecam, to, czego nie polecam, wytestowane i niewytestowane, ale zanim do tego dojdzie, wracając oczywiście z matury, ale zanim do tego dojdzie, po prostu chcę Wam pokazać jedną ważną rzecz, którą ostatnio nagrywałam, bodajże z niej odcinek. To jest właśnie nasz kochany rozczynek. Pięknie pachnie, zobaczcie, na placuszki. Tfu, przepraszam, nie na placuszki, tylko na bułeczki oraz na chlebek. I teraz, kochani, tak, zobaczcie, takim sposobem, taką szpatułką ugniatam. Dolewałam ostatnio wodę, 1/3 wody i sypałam mąkę. Mąkę po prostu sypałam, to co ostatnio reklamowałam, bardzo dobra. I teraz je trzeba bardzo dobrze ugnieść, bo ten strasznie rozczyn idzie w górę. Dzisiaj rano wstałam, kochani, i ten rozczyn poszedł do góry. Przed wyjściem, zanim się wykąpałam, ogarnęłam, przed wyjściem mówię, Matko Boska, dobra, robimy jeszcze bardziej i trzepiemy. I musiałam go wytrzepać, podtegocić i jest git. Teraz, kochani, pokażę Wam szybko, co kupiłam. Kupiłam sobie takie coś do rękawiczek, do przyklejenia i takie haczyki i do tego fartucha kuchennego w kuchni. Bardzo tanie, z złoty ileś, bodajże bardzo warte. I co, kochani, kupiłam sobie, o, świeczki, nie popuściłam, ale coś czuję, że takie świeczki łatwo i szybko zrobić, także 200 lajków i pokazuję Wam, jak się robi takie świeczki. Czyli tak, mam 4 świeczki takie, siwe. Bardzo lubię kolory, więc będę musiała kolorowe zrobić. Białe, 4 świeczki, one kosztują 2,50. Bardzo polecane są. Niestety 3 świeczki, bo już się skończyły, były 2 za 2,50 takie niebieskie, jeszcze jedno muszę dokupić. I różowo jeszcze jedno też muszę dokupić. Jeśli chodzi o kosmetyki, kupiłam sobie ostatnio żel do robienia paznokci, także ostrzegam, robię paznokcie, włosy, stylizację i nie tylko. I makijaże, jeżeli ktoś będzie zainteresowany, zapraszam. Kupiłam również kredki, to co ostatnio na odcinku, to co kupiłam? Że jestem brunetką od urodzenia, ale czułam się źle w swoim kolorze. Pomalowałam sobie na różne kolory. Od 17 lat maluję. I że te włosy cieniuję oczywiście, bo mam kręcone. Piękną brunetką jestem, miałam kręcone włosy i w ogóle, wiecie, puszyste, więc teraz muszę o nie zadbać. Zamiast cieniowania niszczenia włosów. Oczywiście, jeżeli susz zero cieniowania, bo niszczę włosy, tylko podcinanie końcówek. I zamiast, kochani, takich rzeczy używam coś takiego, ale powoli Wam pokażę. Na razie, tak jak mówię, kupiłam za 8,20 rozjaśniacz Joanna do odrostów, oczywiście te, które tu mam, jak widać.
Za 10 zł w Biedronce 8 w jednych odżywkę do paznokci, ponieważ po hybrydach się niszczą. Takie paseczki do robienia. Lampę mamy, co ja tu jeszcze mam kupiono? Te do wycinania skórek, jak to się nazywa? To jakoś tam się przypomni. Oczywiście kupiłam kreatynę, jeszcze odżywkę muszę, to jest do włosów, budowania włosa. Szampon oczyszczający, fryzjerski. Zamówiłam teraz maseczkę zapobiegającą puszczeniu włosów, szampon, bo już mi się kończy. To jest bardzo opłacalne, drogie, 1000 ml, ale bardzo warte. I co jeszcze kupiłam? Odżywkę taką samą. No i co, kochani? I to ma pomóc. Także jeżeli będziecie na przykład chcieli jakąś stylizację, włosy, paznokcie czy coś, zapraszam do mnie, bo ja się w tym kierunku orientuję i znam. Oraz jeżeli będziecie chcieli jakieś zamówić kosmetyki dla bliskiej osoby, również zapraszam, ponieważ pracuję jako konsultantka Avon, także do zobaczenia w następnym odcinku.